Siemaneczko, jak tam zdróweczko, z tej strony Kaseki Kan i dzisiaj gramy w Minecraft RP. Skończyliśmy na tym, jak kładliśmy się do łóżka, jest już następny dzień po podróży i zaczynamy nowy dzień. Wyłączę telewizor. Ech. Idę w sumie zjeść śniadanie. Tą wodę to chyba mogę już wywalić, bo ona jest nieświeża. O, w skrzynce na liście jakiś list przyszedł. Ogłoszenie. Osoby podróżujące statkiem zobowiązane są zebrać ze sobą broń. Powód: wzmożona aktywność rozbójników. Ha. Auto muszę ogarnąć też. Dobra, już.
Ktoś puka. Ciekawe. Już otwieram. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie Rick. Ja jestem nowy w mieście i chciałbym zakupić auto, a pan jest tu ponoć jedynym mieszkańcem, nie?
Jestem jedynym mieszkańcem aktualnie w miejscu.
Aktualnie, no.
Ogólnie tutaj jest mój dom, jeśli by tak, to będziesz wiedział, gdzie już mieszkam. Auta chcesz, tak?
Tak. Ile?
Aktualnie mam jedno na stanie. Mogę ci pokazać, jeśli ci się spodoba.
Dobrze.
Ogólnie tu mam takiego jeepa. On nie jest aż taki szybki, ale no jest trochę potrzebny do naprawy, co nie?
No.
Bo no nie używałem go, to był mój pierwszy samochód, więc sobie tak stoi. Teraz mam tutaj takiego jeepka, jest bardziej stuningowany, wie pan, o co chodzi. Więc no tutaj jest taki jeep. No nie wiem, może pan się przejechać, coś spróbować. Kluczyki są w tutaj statyjce, więc...
A ile kosztowałoby? Ile kosztowałoby?
Ogólnie kwota tego auta dla mnie nie gra roli ogólnie, co nie? Da pan taką cenę, to taką wezmę ogólnie, bo no chcę się go pozbyć, wiesz, o co chodzi, więc
Aha. W sensie, bo teraz to nie mam ani grosza przy sobie, wszystkie moje oszczędności to zatopiły się razem ze statkiem.
kurde. Wiesz, co ci powiem? Jeśli no, jestem jedyny, wiesz, tutaj nie wiem, czy ktoś się nie kryje, bo tutaj zależy, wiesz, o co chodzi.
No.
Sam mam broń przy sobie, czasami przy sobie, bo boję się w ogóle, wiesz czego. Bo był raz tak, że siedziałem sobie w domku i w ogóle patrzę w monitoring i gościu do mnie z bronią wyskoczył, więc wiesz.
No.
No to ogólnie zróbmy tak.
Dam ci auto chwilowo za darmo, co nie?
Dobrze.
Jeśli weźmiesz jakieś pieniążki, będziesz miał czy coś, po prostu tam mi tam podasz, co nie? Możesz oddawać w ratach, nie musisz się bać, ale po prostu chcę się go pozbyć i nawet, a wiesz co? Bierz go za darmo, nie chcę nic od ciebie.
Nie, nie, ja tak nie robię, ja oddam.
Nie, jesteś nowy w mieście, musisz, wiesz, lepiej mieć jakieś auto niż... Bierz go za darmo, nie chcę go.
Dobrze, dzięki wielkie.
Ok, tam są kluczyki w tym, jak coś. I jak będzie coś się stukało czy coś, to przyjdź, ja ci go naprawię dokładnie, bo tam chyba coś tam lekko stuka, więc...
Dobrze, dzięki.
No.
Dzięki bardzo.
Dobra, coś jeszcze ci pomóc?
A nie, na razie nie, ja pójdę się rozpakować i tak dalej. Ja wczoraj dopiero wróciłem.
No, dobra.
I ten.
Jak coś, to wiesz, gdzie mnie szukać. Ogólnie mieszkam tutaj, no. Tutaj jest moja cała rezydencja, więc na luziku.
Dobrze, dzięki wielkie. Do widzenia.
Dobra. Miłego.
Tak sobie wyjadę. Miły ten gościu w sumie. O, co tu się stało? Zgasł mi? Nie, dobra. Na szczęście nie. To auto chyba nie podjedzie pod górę. To tragedia. Dobra, wyjadę tędy sobie. Panie Rick, panie Rick. Auto mi tam zgasło. Mógłby pan coś z tym zrobić?
Już podchodzę. O, coś. Wie pan co? Chyba brakuje paliwa.
A ja sprawdzałem i było w 100% naładowane.
Kurde. Poczeka pan. No dobra.
Szelka pod głowicą poszła. Krótko mówiąc.
A, to...
Więc no niestety będę musiał go wziąć do siebie do warsztatu
Mhm.
i go naprawić właśnie, ale ogólnie dam panu auto zastępcze, bo tak chwilowo nigdzie nie wyjeżdżam z miasta, więc może pan wziąć mojego jeepa, więc jak to pan zależy.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Ja go później wezmę tutaj.
Dobrze, dziękuję. Do widzenia. Auto nie przejdzie? Co się stało? A, bateria się skończyła. Panie Rick, panie Rick.
Słucham?
W tamtym aucie ten akumulator się skończył. Ma pan zapasowy?
Momencik, dobra? Zaraz momencik.
Dobrze.
Bo widzisz, dużo roboty dzisiaj.
No, widzę.
O kurwa, spadłem.
A klienci jak, bo pan tu, że tak powiem, na zadupiu mieszka.
No, jakby no, jestem jedynym tutaj mechanikiem, więc jedynie co ktoś jak przyjedzie, to wie pan, podchodzi i coś tam naprawia, ale tak to daje radę.
A.
Poczekaj, ogólnie muszę popatrzeć w ogólnie skrzynkach, czy coś mam.
Dobrze. A burmistrza ogólnie tutaj nie ma? Nigdzie? Czy pan jest burmistrzem, czy jak to?
No, jakby to ci powiedzieć, kolego, aktualnie jestem no jedynym, więc jakby mówią na mnie, że ja tutaj rządzę, co nie? I wiesz, jakby ja tutaj wszystko pilnuję, ale nie powiem, no sam być na takim świecie i tutaj w miasteczku, no to trochę tak słabo, nie?
Aha. Aha. No to będę nowym mieszkańcem.
Dobra, poczekaj chwilę. <laughs> Nie, nie mówię, że nie. Bym się bardzo cieszył mieć kogoś tutaj, który będzie ktoś tu mieszkał, co nie?
A tak w ogóle...
Ogólnie chyba to tamten dom wziąłeś, co nie? Tak?
Tak, tamten.
Tamten. Ogólnie tam fajna historia się z nim wiąże, więc później ci powiem. Ogólnie tu masz tutaj baterię do akumulatora właśnie. Czy tam, żeby sobie...
Dziękuję. A tak w ogóle to Stanley jestem.
A, tyle. O, no, nawet fajne imię.
A u panu to ten, na kontynencie to sporo słychać. Pan ponoć... W sensie ludzie mówią o panu.
Co? A co mówią o mnie?
No, że pan jako jedyny tutaj mieszka, stawia czoła przeciwnościom losu.
Mhm.
Widzisz. Muszę.
No.
Ja ogólnie to miasteczko dostałem po dziadku.
A po dziadku?
Bo ogólnie dziadek był ogólnie tutaj, jakby można powiedzieć, to jego dom jest ogólnie, to wszystko jest jego tutaj, on to wybudował, więc wiesz, no, kiedy, wiesz, no powiem ci, dużo byli, ale jeśli już jak to rozbójnicy tutaj byli, no co zaatakowali miasteczko, no to wszyscy mówią, że nie chce im się tutaj mieszkać z tego powodu, że jest bardziej się boją tutaj w ogóle przybywać, więc wiesz, ja próbuję, żeby oni tu wrócili i byłoby wszystko spokojnie, co nie?
A. A z mieszkańcami? To co? Byli tu mieszkańcy kiedyś? Aha. Może kiedyś się uda.
No też tak myślę właśnie. Ogólnie chyba twoje auto zaczęło działać, ale nie wiem. A jednak nie.
A to odbiorę, jak pan naprawi, i ja panu zapłacę. Za to ja wybiorę.
Nie, nie musisz płacić, nie musisz, to jest już, mówiłem, to jest stare auto i ja muszę, to tylko trzeba małe naprawki zrobić i będzie chodzić.
Dobrze, dziękuję. Do widzenia.
Spoczko, jak coś, to przychodź do mnie, ja ci pomogę.
Dobra, trzeba wymienić te akumulator. To podłączę. A czemu nie chce działać? A, to ma 0 ten. Baterii. Panie Rick, bo ja nie wiem, jak to się za bardzo robi, że tak powiem.
Właśnie ci powiem jedną rzecz, że ogólnie próbuję coś zrobić. Ogólnie w twoim aucie, co nie?
Tak?
Jakby coś jest uszkodzone, bo bateria szybko spieprza. Ogólnie dałem ci baterię z 50%, a ja tutaj samo i nagle mi znikło, więc coś jest nie tak.
A to dziwne, to pan ten. Może pan zobaczyć?
Właśnie powinienem, wiesz, o co chodzi.
No.
Daj mi, masz ten akumulator, czy nie masz?
Tak, proszę.
Dobra, chodźmy. Coś nowego?
A co ja mam się dziwić, jak ja jestem sam?
Aha.
Okej.
A to stare są chyba ogłoszenia.
To jak byli nasi pomocnicy, którzy mi pomagali częściej, tutaj zawsze to wywieszali, co nie?
Aha.
Ale widzę, że co z tego jak... O, dobra, dałem panu 50%. Powinno zadziałać.
Dziękuję bardzo. No jest, dziękuję. O, działa.
No, brawo. Jak coś, to później podeślę panu jeszcze jeden akumulator, jak się rozładuje.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Do widzenia.
Do widzenia. Tutaj nigdzie nie można wyjechać, to spróbuję wyjechać przez ten most. O, zmieści się auto, to dobrze. O, go chyba będzie trzeba poszerzyć, bo nie da się tam przyjechać. O, tu nawet garaż mam, to zaparkuję w garażu. No, nie wyjadę? Trzeba będzie drzwi zdemolować. Dobra, zdemolowałem już drzwi i teraz trzeba auto zaparkować do środka. Przy demolowaniu drzwi jedne drzwi zostały tam uszkodzone. Co lepiej to chyba miałem tam jakieś deski albo coś. Jest jedna deska i ziemia. O, brukiem zamuruję. O, lepiej. Trzeba też zrobić porządek z tymi szafkami, tam upchałem wszystko. To ja wyciągnę wszystko stąd i schowam do garażu. Pusto tu wszędzie. Ach, myślałem, że coś znajdę.
O, tu jakiś czujnik pory roku. To ja to... O, dzień dobry. Co?
Naprawiłem panu auto.
A, dziękuję bardzo.
I powiem tak, no będziesz potrzebował takich rzeczy, masz. Jeśli ci się auto zepsuje, bo ogólnie zobacz, wejdź sobie.
Tak.
I kiedy wejdziesz w silnik ogólnie samochodu, to będziesz miał takie jakby rzecz i tam masz damage jakby przykładowo samochodu, ile jest silnik chodzi i w ogóle.
Aha.
Więc jeśli pójdzie ci to do zera, to weź to użyj i ci powinno zadziałać, co nie?
A, dziękuję bardzo.
No, to ogólnie polecam się na przyszłość.
Auto mam w garażu, ale ten go zamurowałem, więc... Zrobię kilof zaraz i panu ten wyciągnę.
Okej. No, okej.
Jest tu gdzieś, proszę pana, w pobliżu ten? Jakiś targ? Tak? Czy mogę te drzewa ścinać normalnie?
Ogólnie powiem ci tak, możesz sobie ścinać te drzewa ogólnie, ale chyba w sklepie mam coś tam zostało po starym sklepikarzu ogólnie, właścicielu sklepu, no to możemy tam pójść zobaczyć.
Tak? A. Dobrze, no to pójdźmy i ten.
To chodźmy. To zostało. Może pan sobie wybrać.
Dziękuję bardzo, ja ten zrobię kilof i tam zaraz odłożę go, jak rozkopię. Auto zaparkuję panu.
No, dobrze.
Auto zaparkuję panu tam, w tym, w garażu.
Dobrze, dobrze. Ja ogólnie muszę być w domu chwilowo, bo no, sprawy do załatwienia.
Dobrze, do widzenia.
Do widzenia.
Ciekawe jakie sprawy na takim zadupiu. Dobrze. Rozkopię to i zaparkuję. Zostawię tam, rozglądałem się i zadanie rzeczy tutaj nie ma w skrzynkach. Dobra. Zostawię mu to, bo jeszcze powie, że coś ukradłem. To repair kity to chyba tam widziałem ulotkę, że one chyba tylko podstawowe są. Tu przeczytam. Można naprawić auto, kiedy jest więcej niż 90 obrażeń. Czyli z poważniejszymi uszkodzeniami to do mechanika trzeba. Chyba będę się wybierał odzyskać te swoje rzeczy.
Ale nie autem, tylko pójdę na piechotę. W sumie. Bo tak mi się wydaje, że ten dom wygląda na nowocześniejszy niż tamte. Tak samo jak tamten garaż. Ciekawe, jaka to jest historia. Będę musiał podpytać. Dobra, jestem gotowy. Jeszcze poszperam sobie w domu, może coś znajdę jeszcze dodatkowego. Znalazłem jeszcze manierkę z wodą oczyszczoną tutaj. I jeszcze pustą manierkę. Mnie to dziwi, bo ta manierka powinna być pusta jak tutaj, w sensie brudna. Jak tutaj nikt nie urzędował. Oraz jeszcze znalazłem kolektor deszczu oraz oczyszczać wody. Dobra, oczyszczać czy wody to postawię gdzieś w środku. Tutaj. Tutaj węgiel. A i to będzie przerabiać się, ok. I tutaj postawię gdzieś kolektor deszczu.
No już.
Dobra, panie Rick, ja tutaj daję panu narzędzia i ja wyruszam w podróż.
No, a kiedy byś chciał wrócić?
Odzyskać nowe Ja nie wiem, to już...
Bo wolę wiedzieć, bo jeśli wrócisz, a mnie nie będzie, to...
I co?
Kurde, ciężko mi to powiedzieć. Będziesz musiał pilnować wioski.
A, okej. Dobrze.
Bo wyjeżdżam daleko na chwilę.
Dobrze.
Na parę dni ogólnie, z tego powodu, że potrzebujemy ludzi tutaj, a dlatego będę ich szukał. Mam kolegę trochę daleko mieszka, więc muszę tam pojechać do niego i zagadać, więc na ten czas, kiedy ty wrócisz, a jeszcze wioska będzie sama, bo mam zamiar pojechać pojutrze, to ty się zajmiesz tą wioską, jak wrócisz.
Dobrze.
A jak mnie dalej nie będzie, pamiętaj, ty dowodzisz.
Dobra.
Więc dzięki za wszystko.
Proszę bardzo.
Żegnaj.
Żegnaj.
Byłem w sumie, żeby otworzyć firmę przewozową, transportową czy jakąkolwiek związaną z transportem. Ale widzę, że coś mi tu nie wyjdzie ze względu na tych bandytów. O nie, rozbójnicy tam są. Jestem ranny. Jak mnie raz trafił, to po mnie. Nic im nie zadaję. Uff. Uciekam. Uff, powtórka z rozrywki. Uff. Uff.
Oni dalej tam mnie gonią. Nie trafiłem jeszcze. 7 amunicji z 20. Tylko trzech mnie goni? Co się stało? Może tamci pomyśleli, że jestem bezbronny i sprawdzili, czego tam szukałem w ogóle. Dobra. Uff. Uff, pół serca. Tam już nie wracam do nich. Uff. Wracam w sumie do auta i... Wracam do auta i płynę, jadę do wioski. Uff. Dobra, zamykam tutaj. O. Wróciłem po kilku dniach. Chłodno się w nocy robi. Już widzę, potwory się tam pojawiają. Zamykam na klucz. W sumie ja tam pojechałem, wróciłem do tego statku nie po pieniądze, a po zezwolenie na pobyt. Uff, bezterminowe pozwolenie na pobyt w Sun Valley. Dla Stanley Evans, czyli dla mnie państwowa instytucja zaludnienia. Tak naprawdę to przez Stanley wszystko kontrolowane. Jakby je sprawdzili, przyjechali tutaj i sprawdzili, to by było po mnie, jakbym tego nie miał. Dobra, schowam pieniądze. I w sumie odłożę wszystko tutaj. Tutaj przy głowie będę miał pistolet. Tutaj zezwolenie też tutaj. W sumie manierki mogą zalać to wszystko tutaj włożę. W sumie. Potem jutro to wszystko pochowam. Och.
A tutaj już samą włączam TVK, coś ciekawego. Ach, jak na zadupiu. Ach. Jakaś tania komedia. Dobra, żegnam was widzowie. Zakończamy odcinek. Piona. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zapraszamy do ekipy nagrywkowej oraz na naszego Discorda, da link w opisie. Ach. I przepraszam za głos. Mam katar. No, siema.